Witam bardzo serdecznie wszystkie zodiakalne panny w horoskopie na luty dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Jeżeli jesteś nową osobą na tym kanale, to witam Cię serdecznie i zachęcam do subskrypcji mojego kanału, abyś był, była ze wszystkim na bieżąco i abyś nie przegapiła, nie przegapił horoskopów na kolejne miesiące. Pamiętajcie, moi mili, horoskop, który dla Was przedstawiam, jest horoskopem ogólnym i nie z każdym wszystko będzie tutaj musiało rezonować. Jeżeli ktoś z Was potrzebuje porady indywidualnej, to serdecznie zapraszam do kontaktu. Mail kontaktowy do mnie znajdziecie w opisie tego filmu. A teraz, moje drogie panny, patrzymy. Zodiakalne panny i luty dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Cóż tutaj dla zodiakalnych panien w pracy, w finanse, w uczuciach oraz w zdrowiu? Zobaczmy, moje drogie panny. Panna i luty. Praca, finanse, materialna sfera życia. Uczucia, miłość, emocje, zdrowie, energetyka i ogólne samopoczucie zdrowotne. No i popatrzmy, moje drogie panny, cóż tutaj dla was szykuje los. Praca i finanse w lutym, fantastycznie, no lepiej już być nie mogło. Karta świata, spełnienie, satysfakcja, zadowolenie i sukces. Możecie już się szykować na wygraną. Jeżeli chodzi o osoby szukające pracy, znajdziecie pracę jak najbardziej i to znajdziecie taką pracę upragnioną, wymarzoną, pracę, która da wam wielkie spełnienie, wielką satysfakcję oraz wielkie zadowolenie. Także szukajcie, działajcie, gdyż naprawdę macie szansę, drogie panny, znaleźć taką pracę w tym miesiącu, która rzeczywiście da wam poczucie takiej pełnej satysfakcji. A co to znaczy poczucie pełnej satysfakcji? Poczucie pełnej satysfakcji oznacza to, że będziesz zadowolony zarówno pod względem finansowym z tej pracy, pod względem tego, co będziesz w niej robić, czyli pod względem wykonywanych czynności oraz pod względem mm, szefostwa i innych pracowników. Także no fantastycznie, droga panno, cudownie. Jeżeli chodzi o osoby pracujące, no to tutaj nie mniej gorzej, moje drogie panny, nie mniej gorzej. Z tego, co ja tutaj widzę, to będzie bardzo dobrze. Zostaniecie docenione, macie szansę na podwyżkę w swojej pracy, macie szansę na awans, na szeroko pojęte właśnie rozwijanie skrzydeł w sferze zawodowej. Nie jest uniknione również to, że będziesz mieć szansę jakoś polepszyć swoją pracę, być może zmienisz miejsce na bardziej korzystne dla ciebie, co niektóre panny też tutaj mogą mieć coś wspólnego z jakimś wyjazdem od, odnośnie sfery zawodowej w pracy. Tak czy inaczej wszystko to bardzo tutaj dobrze wygląda. Zodiakalne panny pracujące Jest tutaj pokazane to, że jeżeli jest dobrze w twojej pracy, to nadal będziesz pracować i masz szansę na sukces, podwyżkę i rozwój zawodowy, a jeżeli ty, droga panno, pracujesz i się męczysz, wiesz, że ta praca już tutaj wisi na włosku, to ja mam pokazane, że będziesz miała szansę się w lutym z niej uwolnić całkowicie i będziesz z tego powodu bardzo szczęśliwa, ale to jest tylko i wyłącznie dla osób, które czują się w swojej pracy fatalnie. A zobaczmy, a nie, jeszcze finanse. Ja już tutaj bardzo rwę do tej miłości. Zobaczymy, cóż będzie na miłość, ale jeszcze finanse. Jeżeli chodzi o finanse, ukończenie jakichś spraw związanych z finansami mi się tutaj pokazuje. Być może załatwiliście jakieś sprawy w poprzednim miesiącu. No to mam tutaj pokazane to, że uda wam się tutaj je całkowicie w lutym sfinalizować. Co niektóre panny będą wydawać, bądź też już inwestować pieniądze w jakieś podróże, prawdopodobnie dalsze podróże zagraniczne. No to zobaczmy tę miłość. Mhm. No to ja już się nie dziwię, dlaczego mnie tak rwało do odkrycia karty na miłość, bo tutaj jest mag. Czyli zodiakalne panny będą na pewno yy, troszkę zdziwione, troszkę oszołomione, ale co niektóre z nich będą zadowolone. Jeżeli chodzi o singli i o singielki, czy masz szansę poznać nową osobę? Droga panno, masz szansę poznać nową osobę. Szczególnie jeżeli interesujesz się tutaj poznaniem mężczyzny. Jest tutaj pokazany zupełnie nowy mężczyzna, zupełnie nowa osoba, której jeszcze w ogóle nie znasz, wyobraź sobie. Czyli to dopiero w lutym poznasz tę osobę. No i ta osoba jaka tutaj będzie? Będzie bardzo utalentowana, będzie bardzo elokwentna, wygadana, komunikatywna, co dla zodiakalnej panny jest bardzo ważne, bo zodiakalna panna sama jest bardzo elokwentna, uwielbia rozmawiać na tematy ją interesujące i ten mężczyzna właśnie będzie taki, że zainteresuje was tutaj swoim charakterem i tym, co ma do powiedzenia, czyli prawdopodobnie jest tak, że może bardziej od wyglądu tutaj spodoba się w tej osobie wam jej charakter, jej elokwencja. No i relacja będzie tutaj się rozwijała. Na pewno zodiakalne panny w lutym w miłości, te singielki na nudę narzekać nie będą, gdyż ktoś będzie wami zainteresowany, będziecie miały szansę z kimś tak fajnie sobie na poziomie porozmawiać, poprzez co nie będziecie się nudziły. A co dalej z tego wyniknie, to zobaczymy w następnych miesiącach.
A jeżeli chodzi o osoby w związkach, mm, mam takie wrażenie, że tutaj jedna strona dominuje bardziej nad drugą. Musicie popracować troszeczkę nad komunikacją. Mam pokazane, że poprzez różnicę zdań między tobą a twoim partnerem, droga panno, która jest w związku, będzie jakaś kłótnia, sprzeczka, nieporozumienie. Wy tutaj y, się nie rozstaniecie, gdyż karta o rozstaniu nie mówi, ona też rozstania nawet tutaj nie pokazuje. Ale jest pokazane, że napięta atmosfera przez złe porozumienie z twoim partnerem może tutaj być. Hmm, ale pomimo takiej dość napiętej atmosfery, ja mam tutaj, droga panno, pokazane to, że uda się tobie i twojemu partnerowi załatwić jakąś sprawę i ją tutaj zmanifestować, o której wcześniej sobie dużo myśleliście i planowaliście. Także jeżeli masz w lutym do zrobienia coś ze swoim partnerem, to ja mam pokazane, że wam się razem uda to osiągnąć. Także bardzo dobra informacja. A cóż w zdrowiu? <clears throat> No jeżeli chodzi o zdrowie, zodiakalna panno, przede wszystkim musisz zwrócić uwagę na nogi i kręgosłup, gdyż to jest coś, co jest tutaj podstawą. Masz za mało ruchu. Karta pokazuje to, że potrzebujesz w tym miesiącu więcej się ruszać, być może zapisać się na jakieś ćwiczenia, tańce, basen, nie wiem, cokolwiek, spacerować sobie, robić jakiś poran-, jakąś poranną gimnastykę. Cokolwiek, aby rozruszać swoje kości i mięśnie oraz stawy, gdyż to jest tobie niezbędne. Jeżeli to zrobisz, twoje samopoczucie y, będzie, <clears throat> będzie tutaj zdecydowanie lepsze. Ślicznie Wam dziękuję, moje panny, za obejrzenie horoskopu. Jeżeli on się Wam podobał, proszę zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie mój kanał. Jeżeli dotrwaliście do końca filmu, zostawcie serduszko w komentarzu, abym wiedział, że oglądacie te horoskopy do końca. No i ja Wam ślicznie dziękuję za to, że jesteście. Pozdrawiam Was i życzę wszystkiego dobrego. Trzymajcie się, pa.